Siemano, w kolejnym odcinku. Dzisiaj zabieramy Was do stolicy Japonii, Tokio. Mamy tutaj 48 godzin i akurat z powodu koronawirusa większość muzeów, wież widokowych i takich miejsc turystycznych jest zamknięte, więc musimy znaleźć na to inny sposób. Jesteśmy przy świątyni Sensoji. Jest to najbardziej turystyczne miejsce w całym Tokio. Co roku odwiedza tą świątynię około 30 milionów ludzi, co daje dziennie liczbę 83 tysięcy turystów. To jest w ogóle jakiś kosmos. Natomiast w tym momencie wydaje się, że tych ludzi jest trochę mniej niż zazwyczaj, z tego co widać na zdjęciach, i Oskar też był tutaj 2 lata temu, więc ma jakieś porównanie. No wynika to oczywiście z tego, że turystyka lekko poducierpiała z powodu koronawirusa. Mimo wszystko jest tłoczno, ale nie aż tak jak zazwyczaj. Szczerze mówiąc, przyjechaliśmy tu dlatego, że wiele tych muzeów jest wiele muzeów i innych miejsc jest pozamykanych, więc chcieliśmy zobaczyć chociaż ten punkt.
Wjeżdżamy takiego japońskiego must eat, czyli lody o smaku matchy. To szukam teraz klepaków, których mam od groma.
Oskar zapomniał o Dniu Kobiet, to teraz, żeby zrekompensować, zaprasza mnie na lody o smaku matchy. I myśli, że to wystarczy.
Nie zapomniałem.
Zapomniał. Klasyka! Dobre czy...
Matcha.
Dobre?
Bajeczny. Niech nie zmylą was te sztuczne kwiaty, ale wiosna w Japonii właśnie się budzi, wiosna w Tokio już się budzi.
Sztuczne
Wszyscy mają uśmiechy na twarzach, wesoła muzyczka motywująca tutaj z Family Marta nam przegrywa. A my teraz lecimy do parku, usiąść, pogrzać się na chwilę w słońcu i zaplanować naszą eksplorację po.
Akihabara.
Moi drodzy, dojechaliśmy w kolejne bardzo ciekawe miejsca na mapie Tokio. Jesteśmy w Akihabarze, czyli centrum mangi, anime, gier komputerowych i sprzętu elektronicznego. Jeśli jaracie się tego typu rzeczami, to naprawdę musicie tutaj przyjechać. Jest tutaj dosłownie zatrzęsienie tego wszystkiego. Pełno salonów gier, sklepów z figurkami, kartami, jakimiś planszówkami oraz masa, masa sklepów elektronicznych. To miejsce ma swoje początki w czasach powojennych, kiedy kwitł tutaj czarny handel sprzętem elektronicznym gdzieś w podziemiach metra. No i z czasem to miejsce ewoluowało. Powstawało coraz więcej sklepów, czasy się też zmieniały. No i tak oto w tym momencie jest to chyba największa, jaką do tej pory widziałem, dzielnica ze sklepami, w której kupicie naprawdę wszystko, co związane właśnie z grami komputerowymi, ze sprzętem elektronicznym, laptopy, telefony, kable, nie kable, sprzęt audio, jest tutaj dosłownie wszystko. Za momencik wybieram się do sklepu Super Potato, czyli Super Ziemniak, żeby sprawdzić kultową już tutaj miejscówkę właśnie ze względu na stare konsole oraz oldschoolowe gry. Także pokażę wam, jak to wygląda. A tymczasem zapraszam was na spacer po Akihabarze. Jeszcze jeden fakt, nieprzyjemny fakt na temat tego miejsca. W 2008 roku miało tu miejsce bardzo nieprzyjemne wydarzenie, które Japończycy pamiętają do dziś. Jeden z mieszkańców Tokio wjechał tutaj jedną z ulic samochodem ciężarowym, potrącając śmiertelnie przy tym jedną osobę. Następnie wysiadł z samochodu I ranił kilkadziesiąt osób, z czego 7 osób zmarło. Sąd japoński skazał tego gościa na karę śmierci. No i prawdopodobnie nie było przypadkowe, że akurat ten kierowca wybrał to miejsce, bo jest tutaj naprawdę dużo osób, więc było to idealne miejsce do popełnienia tego typu zbrodni. Siema Patty, w co grasz?
Gram w grę. Jesteśmy w super ziemniaczku i jak te wszystkie salony gier, w których byliśmy, to są takie mega ciulate, nowe gierki japońskie, porąbane, nie wiadomo, co w nich chodzi. Tak tutaj jest mega, bo to jest taki... O, właśnie przegrałam życie. Bo to są takie gierki, które przywołują lata 90., czyli lata, w których się wychowywaliśmy. Jakieś Atari i tego typu opcje. Także zajawerka max. Mario, stary, dobry, poczciwy Mario. 98 na pierwszym komputerze.
Potem doszedł Luigi i mieli rodzinę.
Oh yeah. Skarpeta, jakbyście chcieli na przykład swojemu dziecku podarować coś na Mikołaja, to do takiej skarpety z PlayStation.
Dobra, level pierwszy to same oldschoolowe maszyny do grania. Tutaj mamy Nintendo Super Famicom. Pamiętam tą maszynę za czasów podstawówki, kiedy chodziłem do mojego zioma Mateusza na czwarte piętro i ciupaliśmy całymi dniami w Mario, w Mortal Kombat i tak dalej, także łezka się wokół kręci, to były dobre czasy. No i takie pady do tego były właśnie.
No, pamiętam te pady.
Także wszystko się zgadza. Naprawdę spoko ceny za takie maszynki. 4000 jenów, czyli ile?
To co, bierzemy do Polski?
4000 jenów, 150 zł.
To...
Naprawdę spoko. Tylko musicie mieć takiego starego TV-ka właśnie, bo na tych nowych Smart TV nic wam nie pójdzie oprócz Netflixa. No i tak jak mówię, no same oldschoolowe maszyny, jakiś Panasonic, nawet rzeczy, których pierwszy raz w życiu swoim widzę takie urządzenia. Tutaj Sega, 16-bitowe maszynki, Mega Drive.
O, a tutaj VR dla odmiany.
Co?
VR dla odmiany, obczajamy?
No. Aha. A tutaj, moi drodzy, początki VR-u. Nie wiem, które to były lata, wyglądają jak na jakieś lata 80., 90. Także pierwszy VR powstał już, jak was nie było jeszcze na świecie, także sprawdzamy, co tutaj mają.
No chyba, że nas oglądają dinozaury. Dla koneserów Mario Brosa i elegancików zarazem. Krawat.
Na komunie w sam raz. Przekonałaś się do gier.
No te oldschoolowe arkadówy były spoko, ale cała reszta to nie mój świat zupełnie.
Powiem, że dzwoni już co nieco w głowie. Pełno tutaj dźwięków, hałasów. Z każdej budy drze się jakiś głośnik, także jest naprawdę grubo. No i co? I spadamy.
Lecimy dalej.
Japonia to też przede wszystkim niesamowita motoryzacja i właśnie napotkałem ten oto klasyk Nissan Skyline. Oh yeah. W Japonii bardzo podoba mi się to, że w każdym sklepie typu Lawson lub 7-Eleven jest toaleta, także jeśli macie jakąś awaryjną sytuację, to wbijacie do Lawsona i już wiecie, że wszystko będzie dobrze. Jeszcze mało by wam było wrażeń po dzisiejszym odcinku.
To uwaga, Harry Houdini! Latający makaron! I duży mam łeb? Jesteśmy na Shibuyi, weszliśmy właśnie do pierwszego lepszego randomowego sushi baru. Jest to standing sushi bar. Jak sama nazwa wskazuje, stoi się dookoła kuchni w zasadzie. Sushi jest przygotowywane na świeżo. No, to jest taki bar zjedz i uciekaj.
Japonia po raz pierwszy zaskoczyła mnie swoją ekologicznością. W tym barze sushi dostajemy na liściach bananowca, także to jest mega spoko.
味噌汁。はい。100円で海苔か魚のアラ150。
Szukam kobiety, która tu pracuje, bo chcemy kupić dezynfekator do rąk, czyli żel dezynfekujący do rąk, ale na razie nie ma. Why everywhere in Tokyo there is no hand sanitizer? We ask in every shop and there is no hand sanitizer. Everyone sold that they are sold out. You know why?
Many people buy.
Because of the virus?
はい。
Really? Okay.
Really.
Thank you.
はい。
Tak, widzicie, to jest piąty czy szósty sklep, w którym próbujemy kupić żel dezynfekujący do dłoni. No ale nigdzie nie ma, wszędzie jest wykupione. Ciekawe, czy makaron i papier toaletowy dalej jest na półkach. Jakby to był Lidl, to byśmy sprawdzili, ale niestety nie ma, więc dajcie znać, czy w Polsce da się zjeść makaron i podetrzeć się papierem. Dawaj, dawaj, bo światło. Dobra, kochani, my się już będziemy żegnać z Tokio. Za nami 16 km dzisiejszej wędrówki. Jak tam, Patty, twoje stopy?
Bolą, nie powiem, że nie.
A mnie nie.
Kłamczuch!
Więc lecimy na Shinjuku, naszą dzielnię, dzięki mamy. No i co? Jutro ja lecę z Tokio do Warsaw, a Patty kontynuuje tripa po Japonii. Także stay tuned, klikajcie, subskrybuj i mówcie mamie, że Dawaj w Świat to najlepszy kanał na polskiej tubie.
I mówcie też tacie, bratu i siostrze.
Elo!